Witajcie 6 grudnia na Vlogmasie 5 i dzisiaj pogadanki o mojej relacji z ten, no, o moim poprzednim klubie i czy jestem w nowym klubie i, no, i ogólnie takie rzeczy. Czyli po prostu taki luźny vlogmas. Nie będzie oczywiście całe o tym. No ja po prostu powiem, jak się nazywa mój nowy klub, z kim założyłam nowy klub, dlaczego zakładam nowy klub i takie te. W ogóle ładnie mega ustawiłam sobie półeczkę. Tak o. Dobra, to może najpierw powiem, czemu odeszłam z klubu naszego poprzedniego z Mają. Ja z Mają zakończyłyśmy przyjaźń. Spytacie się dlaczego. W sumie odpowiedź jest nawet na niektórych moich filmach i Mai. Ja z Mają się w kółko kłóciłyśmy i w ogóle teraz nie mamy ze sobą kontaktu. Ona mi tylko pisze jakieś komentarze pod filmikami, ale niezbyt miłe, więc no. Tak, i ostatecznie się rozeszłyśmy. Ja zakładam nowy klub, mogę już wam powiedzieć nawet jaki i z kim. No, więc macie już, dlaczego się rozeszliśmy. Po prostu nasza przyjaźń nie ma sensu, w kółko się kłócimy. No, po prostu tak o. Więc przejdźmy teraz do nowego klubu, w którym się bardziej cieszę niż naszym poprzednim. Założyłyśmy o własnej nazwie klub, który się nazywa H H lub Horse Horse. Za niedługo nawet będę miała z takim napisem profilowe, więc wyczekujcie. I no. Oczywiście w swoim na razie będziemy mieli 14 koni na tą chwilę obecną. Mamy 10 koni w całej naszej stajni razem we trzy dziewczyny. Bo w naszym klubie jest ja, czyli prowadząca ten klub, jakby ja przyjmuję osoby, ja decyduję o klubie, ja decyduję, kto jest w klubie, ja decyduję, kiedy mam jazdę i takie te. Ponieważ w poprzednim klubie z Mają nie miałyśmy w ogóle żadnych zasad, na przykład że ktoś na przykład gada, kiedy masz jazdę lub coś. Tak, to no, jesteśmy w klubie. Możecie powiedzieć, że to dziwne, że jesteśmy tylko we trzy w klubie. No ja wiem, ale no po prostu staramy się dobrać jak najwięcej osób. Więc no.
Co jeszcze? Możemy w sumie rozsiodłać dwa konie, bo dwa konie są osiodłane. I powiedzieć wam o dzierżawach i o takich tych. Dobrze, to rozsiodłamy sobie White'a. Jakiego White'a, Boże, Venoma. Ze sprzętu. Chwila. Dobra. Ja mam na dzierżawę tego konisia kokardkę. No, na 9 dni dzierżawa. No, spoczko. A Zosia ma, jak to, dzierżawę, ode mnie ma Aleksy na dzierżawę, bo ona też chciała mieć kogoś w dzierżawę. Więc ma, nie? Bo ogólnie dzisiaj sobie trochę pojeździliśmy na... O mój Boże, nie mogę cię sięgnąć, Ari. Chwila. O. Boże, spadła Amberka. Sprzęt mi spadł. Ja cię kręcę. Dobra. Ogólnie dzisiaj miałem na Arizonie też. Dlatego jest osiodłana. I dzisiaj naprawdę dobrze sobie pojeździłyśmy. Wiecie? Dzisiaj była taka grzeczna, taka idealna. O mój Boże, nie nagrałam, jak mi się ściągało ogłowie, ale ściągnęłam się i odkładam. A kochani, Zosia, która jest z nami w klubie, <clears throat> dała mi na 3 dni przeszkodę jedną, bo ona ma do stówy, więc mogę teraz skakać wyższe. Więc no. No i ogólnie ten koń, czy ten, czy ten od Zosi, one nie są u mnie w żadną dzierżawę, ani nic, tylko na jeden dzień po prostu, bo Zosia dziś ich nie wzięła, bo zapomniała. W sensie nie zapomniała, tylko po prostu nie wzięła. Zostawiła u mnie, bo ja chciałam. Ogólnie z tych koni tylko kokardka, tak jak już mówiłam, jest u mnie w dzierżawie. Więc no. Wiem, że to może być nudne dla kogoś vlogmas, ale chciałam się po prostu komuś wygadać. No. I to by było już na tyle w tym odcinku, w tym vlogmasie, więc pa!